Z tego poziomu wyciągam dotąd. Czyli cały czas mam rękę w ten sposób unoszoną. Niektórzy to robią w ten sposób, że unosząc tak, zaczynają wylewać. O, w ten sposób. Ja to zmodyfikowałem, że całkowicie stąd wychodzę. Delikatnie się pochylam do przodu i robię w ten sposób. Jak spróbujecie, całkiem nie to obciążenie będzie niż normalnie. Natomiast efekt, sądzę, po 4-5 treningach sami odczujecie, jak pracuje bok barku, a jak pracował przy robieniu w ten sposób. To sami odczujecie. Czyli łapiemy w ten sposób, ugięte nogi, delikatne pochylenie, trochę takiego zdziwionego robimy i podciągamy w ten sposób.
Widać to? Prążkowanie.
To jest taka modyfikacja.